Siema widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek na YouTube'a i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Może zobaczyć to moja cała grupa klasowa i oczywiście Wy, widzowie, możecie to też zobaczyć. Mam nadzieję, że pod tym filmem będzie piętnaście wyświetleń albo co najmniej sto wyświetleń, jak będzie to być zarąbiście, że tak powiem. I tak, mam specjal, jak będzie pięćdziesiąt subów, to robię specjal, a jak będzie stuwa, to robię twarz. Mimo że to będzie trudne ze stówą, z, pokazuję twarz. I dzisiaj właśnie będziemy się zajmować Robloxem, więc mam nadzieję, że Wam się odcinek spodoba, spodoba. Więc nie będę przedłużał więcej. Lecimy do filmiku. Dobra. Ym, mamy tu tak dużo wyborów i mamy tu... Ym, w Robloxie są jakieś gry. I możecie mi następnym razem napisać w komentarzu, jaką chcecie na i potem grę. Ym, wybiorę jakąś jedną, może będzie. I tak, i teraz gramy. Obby but you on a rope? Nie, nie chcę. Ja chcę coś pograł z rowerem, coś na oko. Skibidi arm wrestling. Motorcycle ride into toilet. O, to będzie git. Koniec mi się to... Czekaj. Obby but you're on a... I co ma wyskoczyć? Co nam może wyskoczyć? Obby but you're on a bike. Dobra. Obby, ale jesteś na rowerze. I tak. Dobra, to. Nie znam totalnie tej gry, ani razu jeszcze w nią nie grałem. I będziemy zaczynać właśnie już. I dobra. Aha, no to fajna gra. Mhm. Fajna Obby But You're not Bike. Ja sobie pogram. Longest Obby on Roblox. To będzie git. To jest na jacie, ile to ma poziomów? To ma chyba z dwa miliony. Nie no, to się nie mylę. pięćset, dobra, to ma powyżej pięciuset, więc wiadomo, że już będzie trudno.
O mało lata, ej, o mało lata, u, o mało lata, ej. No to trzeba robić mi po kolei. No dobra, nie chcę w to grać. Nie no, nie mam żadnej gry do znalezienia, nie? Wieża, ale lawa rośnie. Hmm, to może być ciekawe. It's something suspicious. And this is my something in my mind. <laughs> Nie no, nie rozumiecie pewnie. Niektórzy osoby nie rozumieją angielskiego, a niektórzy rozumieją. Jamek. Hej, jestem Johnny. Obecnie utknęliśmy na wyspie. Czy uważasz, że masz to, czego potrzeba, aby dobić wulkan i dotrzeć do końca, zanim będzie za późno na ucieczkę? Możesz także uzyskać helikopter poprzez spinner koła, aby pomóc w ucieczce. Powodzenia, adventurer. <laughs> Nie rozumiem tej gry i nie chcę rozumieć, bo ona jest jakaś dziwna. Greenies, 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 green, greenies, greenies. O nie! A ja straciłem tysiąc kasy! Oh my god. No nie. I co? Trafiłem pięć tysięcy kasy! Ja już najlepiej. Najlepiej na świecie. Najlepiej na świecie. O nie! Mhm, nie, on się boję, moje, moje. O nie, o nie. Punkt kontrolowy. Gummy fucker. Ej, gummy fucker. Ba, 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 ba. Na, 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 na. Ah. Yeah, gummy fucker. And then gummy fucker. Gummy fucker. Mm-hmm, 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 mm-hmm. Mm. O.
Nie! Ale noob ze mnie. No ale nie chce mi się w to grać. Skibidi toilet goni mnie. Nie no, sorry, że tak mówię. Dobra, zaraz coś znajdę, więc poczekajcie. Ej, dobra, nagrywamy dalej i teraz tak, wejdziemy sobie w Robloxa. Robloxa. Roblox Games grę. I tak, w Granny chcemy pograć. I teraz akurat mam taki fajny pomysł, żeby pograć się właśnie w tę Granny. I mamy tu babcia tryb wieloosobowy. On jest wieloosobowy. Można grać na dwie, trzy osoby, ale to jest mało realne, ale dobra. Mm, można też pograć w Rocketa i w takie inne gry i no ja pograłem sobie po prostu babcia tryb wieloosobowy. I tak, wchodzimy w tą grę, jeżeli wchodzimy, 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 wchodzimy. Ona jest fajna, możecie sobie też w nią zagrać. Ja niestety linku nie podam, bo nie mogę. No YouTube mnie zbanuje, bo powiedział coś tam. I don't want it, I don't want it, want it. Teraz się bawię tak kalkulatorem. Patrzcie, słyszycie? I teraz zrobiliśmy takie lekkie A S M R. A S M R. I teraz, znacie taką, nie, nie będziecie znali. Ja tę piosenkę tak lubię trochę. Jeżeli nie znacie, to mi napiszcie. <laughs> Na WhatsAppie. To jest z moim kolegą. Um, um, mm, mm. Wa, a, a, um, mi, mm, mm. Um, fuck love. Um, fuck love.
Got me fucked up, got me fucked up, got me fucked up, not a a a a. No, no. A, a, a. Ja lubię początek w tej piosence. Lubię piosenkę, początek tej piosence. Ten początek lubię w tej piosence właśnie, ten, ten. Got me fucked up, got me, got me fucked up, got me fucked up, got me fucked up, got me fucked up, got, got me fucked up, got, got me fucked up, not a a a a.
Don't know if I can take another
No,
It's getting
no, a, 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 a. Nie no, teraz, teraz będziemy grali w grę. I widzicie, mamy tu takie mm, cztery chaptery, pierwszy, drugi, trzeci i my wchodzimy sobie na przykład, nie wiem, dajmy przykład, w drugi, ja lubię drugi bardzo, bardzo lubię drugi. I teraz tak, wchodzimy w drugi i teraz mamy tutaj takie coś na dole jak play. I teraz klikam play, continue i teraz wam dołącza. Dołączę wam, dołączę, ładuje się. I tak, mamy this game is made multiplayer, popular credits go to original versions. I ta, ta gra jest do płacenia na oryginalne wersje. I właśnie ja sobie zrobiłem headlessa, bo sobie weszłem w takie ustawienia. Ja mam sobie takie głupie ustawienia, tak to powiem. <clears throat> I teraz tak. Mm. Mm, tu musi być. Yy, coś mi tu nie chce wejść. Mm, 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 mm.